Cześć, witajcie. Z tej strony Frodo. E, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Tomb Raider trzy Adventure of the Lara Croft. E, słuchajcie, no skończyliśmy sobie tutaj, wyszliśmy z tej świątyni, pogadaliśmy z tym tubylcem. E, no i cóż, kontynuujemy naszą przygodę. Tutaj w tym etapie, zobaczę, jak z bronią stoję, e, będą takie jaszczury, nowi przeciwnicy. Trzeba uważać, żeby się nie zbliżyli do nas, bo zioną takim, e, zioną takim jadem i zatrują nas i wtedy będziemy musieli koniecznie użyć apteczki. A szkoda. Dobra. No i cóż, tutaj pomalutku na dół. Nie wskakujemy oczywiście do wody, gdyż od razu grozi to śmiercią na miejscu. Ona jest zbyt rwąca, żeby na nią wskoczyć. Zwłaszcza właściwie do... W, hu. Dobra, teraz tu. Przycisk. Co on w sumie nam daje? Aha, że ta krata tutaj jest opuszczona. Dobra. Idziemy dalej. W tym etapie, słuchajcie, też są dwie ścieżki. Jedna krótsza, druga dłuższa. Oczywiście ja wybieram tą dłuższą z sekretami. Czekajcie, tylko zobaczę, czy ja dobrze... Dobrze. Ojej. Dobra. Tutaj musimy otworzyć sobie tą bramkę. Więc idziemy tu.
Tu pomalutku. Dobra. Dwa tylko. Słuchajcie, weźmiemy sobie może coś lepszego. Szkoda, że nie mam właśnie do tych naboi. No ale dobra, niech będzie to. Tu uwaga. Dobra. I tutaj jest guziczek. No i pięknie. Wracamy się tam. W sumie możemy jeszcze sobie iść tutaj, ale tutaj, słuchajcie, jest jaszczur i on pewnie nas zatruje, ale spoko. No właśnie, już idzie. Przynajmniej zobaczycie, jak właśnie nas zatruł. To pójdziemy sobie tutaj, weźmiemy sobie ten diament, bo też tu tutaj jest. I wtedy nie będziemy musieli używać apteczki. O, super. Czekajcie, bo tam jest kolejny ten jaszczur. Skubaniec zwiał. Dobra, idziemy. Okej. Dobra, wracamy do tych drzwiczek tam, gdzie się otworzyły. Z powrotem tędy. Tutaj ostrożnie po tych kolcach. No i dobra. W ogóle etap nazywa się e, Madubu Canyon. Taka nazwa. Widocznie jakaś nazwa tego e, języka z, z tego plemienia tutaj, tych tubylców. Tak można to nazwać. Madubu Gorge czy coś takiego. No, nie tak miało być. Widzicie. Chcę szybko. Nie mi nie wychodzi.
Dobra, przechodzimy tutaj, bo już mamy wejście i, i, i. Aha, dobra, skaczemy. Tu będzie pierwszy sekret, o ile pamiętam. No. Naboje, dobra. Zabieramy. Zapiszę sobie. Tutaj jak będziemy zjeżdżać, to uwaga, bo tam są ognie. Będziemy musieli szybciutko, o, skoczyć, bo tak to koniec już po nas. I tak samo tutaj nie wskakujemy na to, bo też się zapali, tylko robimy, o, coś takiego. O, jaszczur na dole, ale w sumie nie potrzebujemy schodzić na dół, więc zostawimy go sobie. Tu tylko apteczka. Tutaj, słuchajcie, o ile pamiętam, tak, kucniemy sobie. O właśnie. Pułapka. Tu tylko sobie wezmę ten kryształ. Tutaj w sumie woda jest taka spokojna, ale nie radzę tu wskakiwać, bo są piranie. Więc idziemy z powrotem. Dobra. Ja sobie tak przekręcę kamerę, bo tak mi jest lepiej.
Dobra, wskakujemy na półkę kolejną do góry. I tutaj, słuchajcie, będzie drugi sekret. Ja trochę taki dziwny sposób znam na niego. Nie wiem, czy to jest dobry. Sobie staję tutaj. Oczywiście sobie zapiszę, bo może mi się nie udać. I skok do tyłu. O, coś takiego. Nie wiem, czy to jest dobry sposób, czy są jakieś inne. Idziemy tutaj do tej chatki. Tak, i tutaj mamy apteczkę. Rakietkę widzę mamy. Dobra, wracamy się. Dobra, i teraz tutaj aż tam musimy doskoczyć. Mam nadzieję, że mi się uda. Udało się. Dobra. A, już wiem, gdzie jestem. Słuchajcie, tutaj jest nasz kajak. Nie przepadam za tym kajakiem, powiem wam szczerze. Strasznie się ciężko tym steruje. To jest takie moje zdanie. Dobra, tutaj musieliśmy zabić tych, te krokodyle, żeby tą wajchę przekręcić sobie. No i dobra. Wskakujemy do tego kajaku. Kajaka. Nie wiem, jak to się odmienia. <coughs> Sorry. Dobra. Jedziemy z koksem. No właśnie, już moje pierwsze problemy są.
Tutaj, żeby ominąć pułapkę, musimy wjechać w ten rejon właśnie za tą e, zieloną linką. To będzie najlepszy sposób. Dobra. Płyniemy dalej. Słuchajcie, wezmę sobie apteczkę może, bo trochę mam mało życia, a widzę, że te skoki nas trochę tutaj zabijają. O właśnie, to tak nawet uda mi się. Nie chcę tędy, bo tam są pułapki. Chociaż w sumie z tej strony też są pułapki. Też tak. No ale spróbujemy, może mi się uda. Tutaj oby nie na to czerwone. Strasznie trudno, słuchajcie. Się tu steruje tym. Pewnie mi się nie uda, no ale trudno. O. Nie, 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 nie. O. No właśnie. To jest właśnie to. Apteczek mamy, więc śmiało. Aha, to tutaj jesteśmy z tej strony. No dobra. Płyniemy do góry. Tu będzie w miarę spokojnie, ale jeszcze nie wychodzimy, dlatego że tu są piranie. Dobra, teraz tam. Jeden błąd, słuchajcie, i już po prostu tak ciężko się steruje tym, że to jest katastrofa jakaś. Strasznie to jest irytujące jak dla mnie.
Albo może wymyślam, nie wiem. Dobra. Wyskakujemy, tylko uwaga tutaj na tego krokodyla. Bo on nas zaraz tutaj zje. Dobra. A krokodyl sprytnie się ukrył, tak? No dobra. Idziemy dalej. Ogólnie w tym etapie chodzi o to, żeby właśnie podnieść ten wielki, nie wiem jak to można, taki głaz. Musimy dostać się do tego mechanizmu. I wtedy sami zobaczycie, co będzie. Ja sobie to zapiszę. Dobra. Idziemy. Tutaj uwaga na te ognie. W odpowiednim momencie trzeba przejść. Ja sobie tak tutaj na chwilkę stanę, bo nie wiem jak to, jaki to ma zasięg. Dobra, i szybko, może się uda. Dobra, udało się. Pierwsze. Dobra, i drugie. Uciekamy. Wow. Fuks. Dobra, będzie. Przeskakujemy na tamtą stronę. Tutaj mamy wyrzutnię rakiet. Dobra, przyda się. Zobaczymy. Dobra, gdzie jesteśmy? Aha, dobra, schodzimy na dół. Kolejny sekret chyba tutaj będzie, o ile pamiętam.
Zapiszę. Tak, to jest trzeci sekret, słuchajcie, ostatni w tym etapie. Więc już mamy wszystkie. No i cóż, wracamy się. Idziemy tym razem tutaj, do góry. Dobra, i tutaj uwaga na buchające ognie. Kompletnie nie widać, jaki one mają zasięg. Nie wiem, czy ja dobrze idę. Udało się. I tutaj jest droga i w lewo, i w prawo. Pójdziemy sobie najpierw, słuchajcie, tutaj w lewo. Zabierzemy sobie um, bodajże naboje do shotguna, o ile pamiętam. Tak? Tak. I flary. Dobra. Ok, teraz możemy iść na drugą stronę. Super. Dobra, przeskakujemy najpierw tu. Tutaj potem na drugą stronę. Dobra. I na samą górę, słuchajcie, wzdłuż tego wodospadu tutaj.
Tutaj jeszcze nie. Nie schodzimy, bo wpadniemy do wody. O ile pamiętam. Mm. Proponuję tutaj. Ok. Idziemy dalej. Schodzimy na dół. A, i tutaj będzie taka... Hmm, takie pomieszczenie, słuchajcie. Właśnie. Uwaga na tę kulę. Schylimy się tu. Ale to jeszcze nie wszystko. Tutaj będzie jeszcze jedno. O, właśnie, już leci za nami. I też się tak skryjemy. Uff. Dobra, ale to jeszcze nie wszystko. Bo tutaj, o, nad nami jest kolejny głaz. Ja sobie zapiszę. Szybko biegniemy i uciekamy tu. Dobra. I tutaj też będą. Właściwie jeden. Zobaczymy, może mi się uda. Udało się. Ok. I to chyba by było na tyle. Aha, to trzeba tak. Dobra. Przechodzimy na drugą stronę. No i dobra.
Tutaj, jak pamiętacie, płynęliśmy tędy, co mi się nie udało. Wpadliśmy tam na kolce. Dobrze. I teraz tutaj możemy sobie zjechać. Oj. Dobra. O, słuchajcie, jesteśmy tutaj właśnie, gdzie jest ten łańcuch. Pod nami jest ten wielki lej. Więc wchodzimy na górę. Po tych czaszkach. O, sorry za karetkę. Jak ją słyszeliście. Siła wyższa. Dobra, i teraz tak. Właśnie, wiedziałem, że on tu będzie. Dobra, i o. Super. Podnieśliśmy ten cały korek, że tak powiem, do góry. I woda spływa teraz z, w dół. Zresztą zaraz zobaczycie. My teraz śmiało możemy sobie tam wpłynąć. Kurczę, bo ten krokodyl sobie zapiszę. Słuchajcie, ja tutaj zrobiłem cięcie, bo mi się nie udało. Po prostu rewelacja. Miałem mało życia, wskoczyłem właśnie w ten lej, zaraz zobaczycie. I od razu mnie zabiło, więc spróbujemy jeszcze raz. Dlatego muzyczka się już tutaj wyłączyła. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. O, bo widzicie, z tej wody już tego korka, że tak powiem, nie ma. I teraz zrobił się taki wielki jeden lej, jak w wannie. Poczekajcie, wezmę sobie tylko, jak w ogóle stoję. A, dlatego, dobra. Tutaj potrzebujecie całe życie, żeby wskoczyć w dół. No właśnie, dużo życia odejmuje. Dobra. Tutaj możemy sobie... A, wezmę sobie jeszcze jedną apteczkę. Już wyskoczyć z łodzi.
Śmiało. Dobra, uciekamy, bo ten krokodyl, żeby nas tu nie dziabnął. Super. Dobra. I teraz gdzie jest wajcha? Tu czy tu? Tu. Musimy otworzyć sobie te drzwiczki. Wypływamy szybciutko, bo tutaj płyną już... O, dwa krokodyle. No nie, jeszcze się odsunęła do tyłu. To jest to rewelacja. Dobra. Zostawiamy te krokodyle. Tutaj kończymy już etap. To będzie, teraz będzie następny, ostatni etap i to będzie chyba walka, o, o ile pamiętam, z bossem, z tym szamanem Puna. Ja sobie oczywiście zapiszę, tak jak zawsze, przed końcem. Tak, dwadzieścia dziewięć minut, tutaj mamy trzy sekrety, więc wszystko ok. No i cóż, zapraszam Was do następnego etapu, to będzie ostatni, tak jak mówiłem, w, na Pacyfiku. Zobaczymy, jak będzie dalej. Trzymajcie się, cześć.